CUKIER to biała śmierć, wiadomo, nie od dziś, ale jak go tu nie jeść, jak on taki pyszniutki. Może z tym cukrem to jest bójda na resorach i wcale nie jest taki szkodliwy, jak się mówi. Kiedyś ludzie przecież wierzyli, że ziemia jest płaska, a okazało się zupełnie inaczej. Może z cukrem jest tak samo. A może jestem wybrańcem i cukier mi nie szkodzi? Ta, na pewno. Dlatego postanowiłem to sprawdzić. Przez kolejne dwa tygodnie będę nosić na stałe miernik cukru.
A nie, nie bolało.
I sprawdzimy, jak różne pokarmy będą wpływać na jego poziom. Przekonamy się też, czy lifehacki typu wypicie octu przed spożyciem cukru kasuje jego negatywne następstwa. Tego i wielu innych cennych informacji o cukrze dowiecie się w dzisiejszym odcinku.
Na samym początku odpowiedzmy sobie na pewne ważne pytanie. Czy jeśli nie mam cukrzycy, to w ogóle powinienem się przejmować swoimi poziomami cukru we krwi? I otóż w dwa tysiące osiemnastym roku na Stanford przeprowadzono bardzo ciekawe badanie, w którym to uczestnicy nosili mierniki glikemii, takie jak mam ja. Okazało się, że perfekcyjnie zdrowi ludzie mogą mieć na tyle duże skoki glukozy we krwi, które wcześniej myślano, że są powiązane tylko i wyłącznie z cukrzycą. A długotrwałe i powtarzające się ciągle skoki glukozy doprowadzają do chorób sercowo-naczyniowych, do insulinooporności, do stanów przedcukrzycowych, a nawet do cukrzycy.
Dlatego po raz kolejny okazało się, że nawet jeśli jesteście na ten moment zdrowi, to nie powiedziane jest, że za jakiś czas nie doprowadzicie do poważnych chorób, jeśli nie podejdziecie do tematu odżywiania świadomie. Normalny przedział dla zdrowego człowieka, jeśli chodzi o poziom cukru, mieści się od siedemdziesięciu do stu czterdziestu miligramów na decylitr. I jeśli uda Wam się w tym przedziale pozostać przez większość dnia, to znaczy, że Wasza dieta nie jest dla Was szkodliwa, jeśli chodzi o cukier.
Najprawdopodobniej większość z Was miało robione badania krwi, gdzie to przychodziło się do lekarza na czczo i on sprawdzał, jak tam się zachowują nasze poziomy cukru we krwi i chodziło o to, żeby nie przekroczyć stu miligramów na decylitr. Wtedy to był taki pierwszy znak, że nie mamy na przykład cukrzycy. U cukrzyka ten poziom na czczo jest zdecydowanie wyższy. O ile to jest jakaś informacja dla nas, to o tyle nie jest ona za bardzo praktyczna i nie możemy z niej za dużo wyciągnąć, a mianowicie dlatego, że nie wiemy, co się dzieje z naszym cukrem w trakcie naszego dnia, kiedy spożywamy różne pokarmy, a tam się mogą dziać niezłe jaja.
Żeby pokazać Wam kontekst mojej diety, to wygląda to tak. Pierwszą rzeczą z rana, jaką spożywam już od kilku lat, są lody z kawą. Godzina później wjeżdża jajecznica z około trzech czterech jajek. Po dwóch kolejnych godzinach kolejny lód i kolejna kawa. Potem jest obiad i znowu kawa. Po kilku godzinach późna wieczorna przekąska, po której następuje zimny browar.
No i otóż w zeszłym roku, jak już niektórzy z Was wiedzą, zdiagnozowano u mnie A D H D i wszystko mi się po prostu w tym momencie rozjaśniło. Słuchajcie, jeśli jemy coś słodkiego, to na naszym języku są receptory, które od razu wysyłają informację do mózgu.
Stary, je słodycze, produkuj dopaminę.
A z racji tego, że ludziki z A D H D mają problem z dopaminą w mózgu, to wszystko, co ją podbija, jest na maksa super. Kofeina, browarki, lody.
Słuchajcie, musicie wiedzieć, że mam bardzo dziwną relację ze słodyczami, a dokładniej rzecz ujmując z lodami. A jeszcze dokładniej z lodami Marletto, słony karmel z Biedronki. Jezu, jakie to jest dobre. Już się nie mieszczą. Ale to wszystko jest nieważne. Wiecie, co znalazłem jadąc do domu? Na ulicy, po prostu na środku ruchliwej ulicy była mała ryjówka. Co się z takim czymś robi? Była strasznie śnięta, jak ją wziąłem na ręce, nawet nie uciekała. Jakby była chora czy zmęczona. Normalnie siedziała taka na maksa skulona na środku takiej dość sporej drogi. Stwierdziłem, że wezmę ją na chatę, odkarmię i jak wydobrzeje, to wypuszczę ją wieczorem na dwór, bo ryjówki to są chyba nocne zwierzęta.
Niestety ryjówka pogardziła moimi orzeszkami i z tego co wyczytałem, to najbardziej gustują w dżownicach, które akurat mi się skończyły.
Może jej po prostu było zimno, bo się przykleiła do ręki brzuchem i się grzeje.
Więc po prostu stwierdziłem, że wypuszczę ją do ogródka. Dobra, wracamy do tematu. Przez pierwszy dzień jadłem jak zazwyczaj, żeby sprawdzić, jak moje ciało reaguje na przyjmowane przeze mnie pokarmy. Widzimy, że poranny lodzik, że tak powiem, podbił poziom cukru aż do stu sześćdziesięciu siedmiu, co jest bardzo dużym strzałem glukozy we krwi. Po zjedzeniu jajecznicy nic się nie stało. Drugi lodzik znów podbił cukier do stu pięćdziesięciu, no i później dzieje się ciekawa sprawa, gdyż mój późny obiad składający się z makaronu, majonezu i tuńczyka, który popiłem kefirkiem, wiem, że brzmi jak mieszanka wybuchowa z potencjałem do sraczki, podniósł poziom do stu siedemdziesięciu, a cukru przecież nie dodawałem.
Wszystkie węglowodany, które spożywamy, finalnie w naszym brzuchu zostaną strawione do najprostszych form cukrów prostych, w naszym przypadku glukozy, która albo zostanie wykorzystana przez nasze ciało, albo zostanie zmagazynowana. Dlatego jeśli jemy ryż, ziemniaki, makaron, chleb, różne słodycze, finalnie to na nasze ciało będzie działać w bardzo podobny sposób. Szybkość strawienia i wyrzutu tej glukozy do krwi będzie oczywiście różna, niemniej jednak finalnie będzie się to kończyło tym samym. Dlatego mój obiad, w którym nie było absolutnie nic słodkiego, sprawił, że ten wyrzut był naprawdę na takim samym poziomie jak po lodzie, czyli ponad sto sześćdziesiąt miligramów na decylitr, a dodatkowo, tak jak powiedziałem, popiłem to wszystko kefirkiem. A okazuje się, że w takiej buteleczce kefirku jest aż dwadzieścia pięć gram węglowodanów prostych, czyli pięć łyżeczek cukru. Sporo. I widać to doskonale na moim wykresie.
To, co było jeszcze ciekawsze, że po tym obiadku musiałem pojechać po nowy zbiornik do morsowania na drugi koniec miasta, wypożyczonym busem. Przedostanie się przez całe miasto w ten i nazad zajęło mi półtorej godziny, w trakcie których byłem lekko zestresowany gabarytami auta i zajechaną skrzynią biegów oraz irytowałem się na korki. Poziom cukru, który zaczął już spadać po obiedzie, nagle zaczął znowu rosnąć i dobił prawie do stu czterdziestu.
To w świetny sposób pokazuje, że moment, w którym się stresujemy, do naszego krwiobiegu zaczyna być wydzielana właśnie glukoza. Po co ona tam? No bo z perspektywy ciała, ono nie wie, czy to jest jakiś tygrys, który na nas napadł, chociaż w Polsce to raczej tygrysów by nie było. Niech będzie ten niedźwiedź. Czy to po prostu stoimy w korku i spóźniamy się do roboty. Dlatego ten cukier we krwi jest wyrzucany do tego, żeby nasze mięśnie mogły szybko skorzystać z tej energii i żebyśmy mogli w tej sytuacji stresogennej sobie jakoś poradzić. Teraz popatrzcie, jeśli ktoś odczuwa tak zwany chroniczny stres, czyli jest wyrzut hormonów stresowych, czyli adrenalina, kortyzol, wyrzut cukru we krwi, My jeszcze dodatkowo na przykład spóźnieni do roboty przyjedziemy i żeby się zrelaksować, zjemy sobie na przykład ponczusia z kawą, żeby troszkę zlądować i szchillować, dodatkowo podbijając nasz cukier, no to sami widzicie, że to może doprowadzić do bardzo nieciekawych następstw, czyli tych wszystkich chorób, które wymieniłem wcześniej.
Ten temat przewijał się za każdym razem. Tutaj na przykład mamy strzał glukozy w momencie, gdy stałem już spóźniony po zakup biletu na metro, a przede mną był stary Hiszpan, który przyszedł na pogawędkę z panią w okienku. Po powrocie na chatę poszedłem od razu na siłownię i znów ciekawostka, już po dwudziestu minutach od rozpoczęcia treningu cukier zaczął gwałtownie spadać i spadł do stu, co jest bardzo dobrą wartością.
Mięśnie w naszym ciele działają jak fabryki do spalania cukru. Im więcej macie mięśni, tym więcej możecie sobie tego cukru jeść i mniej będzie Wam szkodził. Oprócz tego, że mięśnie wykorzystują cukier do pracy, to jeszcze są magazynem glikogenu, czyli właśnie takiego cukru mięśniowego, który jest tam składowany. No i takiego średniego ziutka, nawet tysiąc siedemset kalorii może być w ten sposób zmagazynowane pod postacią glikogenu mięśniowego. Idąc na trening, zwłaszcza siłowy, wydatkujemy ten glikogen, więc później te wszystkie węglowodany, które będziemy jeść w trakcie kolejnej doby, a to i dwóch, bo mięśnie się też muszą zregenerować, będą po prostu z powrotem zasysane i uzupełniany będzie ten poziom glikogenu mięśniowego. Najlepszą inwestycją, którą możecie poczynić, jest to ekstra masa mięśniowa. Nie musicie być wielkim, napakowanym kabanem. Wystarczy, że wyhodujecie kilka kilo więcej masy mięśniowej, a zobaczycie, że to bardzo, ale to bardzo pozytywnie wpłynie na wasze zdrowie, a także na metabolizm cukrów.
Następnego dnia postanowiłem sprawdzić pierwszy lifehack. Wypicie łyżki octu pół godziny przed przyjęciem cukru. Przyrządziłem więc sobie dekokt Karola Wyszomirskiego. Do szklanki ciepłej wody dodałem łyżkę niefiltrowanego octu jabłkowego, elektrolity i kreatynę. Dorzuciłem też multivitaminkę i wypiłem to na czczo. Następnie oddałem się swojej porannej rutynie, czyli wjechał prysznic kontrastowy i medytacja, po czym zjadłem swojego ukochanego loda z kawą.
Ocet w teorii zawiera, jak sama nazwa wskazuje, kwas octowy, który wpływa na metabolizm cukru i powinien w tejże teorii obniżyć wyrzuty glukozy we krwi o trzydzieści procent. I wiecie co? Obniżył. Tym razem po zjedzeniu loda cukier podniósł się do stu czterdziestu, a nie do stu sześćdziesięciu siedmiu jak dnia wcześniejszego. No i to jest znacząca różnica. Pomimo tego, że ten cały dekokt nie jest zbyt smaczny, no bo woda z octem, no nie oszukujmy się. To tak jak widzieliście, dorzuciłem tam kreatynę, która pozytywnie wpływa na regenerację naszej mięśni, na siłę mięśniową, a także na pracę kognitywną mózgu. Są tam elektrolity, razem z tą ciepłą wodą idealnie będą nawadniać nasze ciało po nocy. No i finalnie mi to pokazuje, że tą miksturę chyba będę musiał jednak pić codziennie, jeśli nie chcę opuszczać swoich lodowych śniadań.
Następnego dnia postanowiłem sprawdzić kolejny lifehack, czyli zjedzenie czegoś tłustego i białkowego przed spożyciem cukru. Zamieniłem więc kolejność i najpierw zjadłem jajecznicę z czterech jaj, po czym zjadłem loda i kawę. I łomatko, poziom cukru podskoczył tylko do stu dwudziestu. Przypominam, że na czczo miałem sto sześćdziesiąt siedem.
Białko i tłuszcze spowalniają procesy trawienne, a co za tym idzie, dużo wolniej będzie podnoszony cukier w naszej krwi. Dodatkowo nasze ciało do tego, żeby się regenerować i pracować dobrze, potrzebuje pewnej ilości białka. Dlatego często napady głodu są podyktowane brakami białka w diecie. Ile tego białka należy jeść? No ja jako osoba trenująca staram się utrzymywać mniej więcej od jednego grama do półtorej grama białka na kilogram masy ciała. Dla przykładu sto gram mięsa ma dwadzieścia gram białka, jedno jajko ma pięć sześć gramów białka. Jeśli nie jesteście osobą trenującą, to od pół grama do jednego Wam w zupełności wystarczy. Dodatkowo to pokazuje, że jeśli chcemy już jeść słodycze, no to powinniśmy je jeść jako deser. Więc jednak tutaj mama miała rację. Najpierw zjedz obiad, a później dostaniesz słodycze. Gdyż ten cały obiad trawiący się nie pozwala temu cukrowi z naszego deseru za szybko się wchłonąć, a co za tym idzie wybić e, kolejnego szczytu, jeśli chodzi o glukozę.
Dzisiaj śniadanie mi przyszło jeść w hotelu, w jakim państwie dowiecie się w kolejnym odcinku, także subskrybujcie, bo to będzie turbo ciekawy odcinek. I z racji tego, że mam do dyspozycji bufet, to nabrałem sobie bardzo dużo tłustych rzeczy, czyli boczek, jajko sadzone, frankfurterkę, no i tam trochę warzyw, żeby jakiś błonnik też do tego wszystkiego był. I na tym bufecie jest pełno bułek a la ciasta francuskie, jakieś croissanty i tego typu rzeczy. Także jeszcze raz zobaczymy, jak po zjedzeniu tego całego tłuszczu zachowa się moja glikemia krwi.
No i znów na wykresie widzimy, że podskoczyło tylko do stu dwudziestu miligramów, więc jeśli chcecie jeść cukier, to najlepiej to zrobić po białkowo-tłuszczowym posiłku.
A zaciekawiła mnie jedna sprawa, czy zjedzenie czystego, samego białka, na przykład w postaci jakiegoś mięsa bez żadnych dodatków, będzie miało jakikolwiek wpływ na wyrzuty cukru. I to jest dobry moment do tego, żeby powiedzieć kilka słów o partnerze dzisiejszego odcinka, jakim jest
Mięsna Paczka, czyli producent certyfikowanego polskiego mięsa. Teraz możecie zamawiać tak zwane paczki z elastyczną dostawą, gdzie nie będziecie musieli pamiętać o składaniu zamówień co miesiąc, gdyż dobrzy ludzie z Mięsnej Paczki wezmą na siebie ten obowiązek. Wy tylko potwierdzacie, czy chcecie dostać przesyłkę, czy przesuwacie ją na następny miesiąc. Opcja ta jest wygodniejsza i tańsza. Wszystkie informacje oczywiście znajdziecie w opisie.
Mm, nie mam pojęcia, jak ja wytrzymałem ponad dwa lata na diecie wegańskiej, bo uwielbiam wołowinę. Także za pół godzinki zobaczymy, czy mięcho podbije moją glikemię.
Nie dość, że nie podbiło, to jeszcze nie zakłóciło wieczornego spadku cukru. Także moim zdaniem dobrej jakości mięso to jest najlepsze, co możecie sobie zaserwować. Następny lifehack obniżający wyrzut cukru we krwi będzie polegał na kolejności jedzenia naszego posiłku. Zbilansowane jadło powinno składać się z węglowodanów, białka, tłuszczy oraz warzyw, czyli błonnika. W teorii, jeśli zjemy na początku warzywa, potem białka i tłuszcze, a na samym końcu węgle, cukier we krwi powinien być mniejszy niż jak zjemy żarło w normalny sposób. Przygotowałem dokładnie takie same posiłki, które zjadłem o podobnej porze w dwóch dniach następujących po sobie. Okazało się, że faktycznie cukier podskoczył lekko mniej i nie tak gwałtownie w sytuacji, gdzie zjadłem najpierw warzywa, potem białka, a na końcu węgle. Niemniej jednak nie jest to znacząca różnica, a jednak jedzenie po troszku wszystkiego jest dużo przyjemniejsze. Kolejny lifehack będzie dotyczył aktywności fizycznej od razu po zjedzeniu słodkości. Znów zeżarłem lodzika nacho I gdy glukoza zaczęła rosnąć pionową krechą, wyszedłem na dwudziestopięciominutowy jogging. Nie lubię biegać, ale czego się nie robi dla wiedzy. Tak jak widzicie, podziałało to świetnie. Cukier dojechał tylko do stu trzydziestu, a nie do stu siedemdziesięciu i gwałtownie zaczął spadać. Podobnie to wyglądało, gdy przez trzy dni robiłem średnio dwadzieścia tysięcy kroków dziennie. Cukier przez większość dnia oscylował w okolicach setki. To po raz kolejny pokazuje, jak dobroczynny wpływ ma na nasze ciało aktywność fizyczna.
Kolejnym lifehackiem będzie ubieranie swoich węglowodanów z takiego dosłownego tłumaczenia, a mianowicie dodawanie do swoich węgli czegoś, co ma tłuszcz albo białko. I stwierdziłem, że zrobię sobie coś, czego chyba nigdy w życiu sobie sam nie zrobiłem. I ostatni raz to chyba jadłem, nie wiem, dwadzieścia pięć lat temu, a mianowicie kogiel mogiel, czyli tłuszcz z cukrem. Zobaczymy, jak to mocno wybije moje poziomy glukozy we krwi. Przed wypiciem mam sto trzy, zobaczymy, do ilu podskoczy i mam pusty żołądek, więc praktycznie piję to na czczo. Zapomniałem, że to się chyba nie pije, tylko je łyżką. God damn it. Ale to jest dobre.
No i znów, tak jak można było się spodziewać, tłuszcz obniżył wyrzut glukozy we krwi. Innymi pomysłami na ubieranie swoich węgli jest na przykład jedzenie swoich płatków śniadaniowych z jogurtem greckim zamiast z mlekiem lub dodawanie masełka i odżywki białkowej do owsianki.
Noszenie takiego urządzonka oprócz masy wiedzy odnośnie swojego ciała daje nam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie zrozumienie tego, że zdrowie trzeba na maksa cenić i trzeba o nie dbać, póki się je jeszcze ma. Gadając z kumplem, który jest cukrzykiem i który w sumie polecił mi to urządzonko, powiedziałem mu, ale fajnie, można sobie sprawdzać poziomy cukru, a on mi na to odpowiedział, no fajnie, jeśli nosisz to, bo chcesz, a nie bo musisz. Wywołuje to jednak pewien dyskomfort, no bo tam jest cały czas ta igiełka wbita, krzywo położycie rękę, to, to boli. Spać też nie możecie tak jak chcecie, bo musicie na to uważać. Dodatkowo jakieś dziwne napięcia mi się zaczęły w tej ręce budować, spinać przedramię. No innymi słowy było to bardzo upierdliwe, pomimo tego, że dawało to mi bardzo dużo informacji o moim ciele. No i jeszcze raz, póki macie to zdrowie, zadbajcie o nie. I tutaj nagrałem dla Was cały filmik o diecie, gdzie opowiadam Wam, jaka jest prawidłowa dieta dla nas, ludzi. Także koniecznie obadajcie ten materiał, gdyż będzie dopełnieniem do tego, co dzisiaj powiedziałem. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do następnego.